W pierwszą sobotę marca w Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego w Pruszkowie odbył się wernisaż arcyciekawej wystawy Nad Wisłą na Urzeczu. Ekspozycja jest współtworzona przez Państwowe Muzeum Archeologiczne oraz Państwowe Muzeum Etnograficzne. Pruszkowski wernisaż rozpoczęły krótkie wystąpienia organizatorów wystawy oraz koncert zespołu ludowego Urzeczeni. Potem zebrani przenieśli się na wystawę. Po zwiedzaniu wystawy można było wziąć udział w warsztatach tańców regionalnych, warsztatach prezentujących haft urzeczański, a nawet w degustacji tradycyjnej zupy śliwianki.
Wystawa o Urzeczu jest wystawą przygotowaną między innymi przez Państwowe Muzeum Archeologiczne w Warszawie i nasi koledzy, w tym również koledzy z naszego muzeum, uczestniczyli w całym projekcie poświęconym Urzeczu, ponieważ Urzecze to jest region nie tylko ciekawy etnograficznie, ale również archeologicznie. Prowadzone tam były badania powierzchniowe, badania wykopaliskowe. Od lat Muzeum Archeologiczne prowadziło badania w Czersku. Bardzo często byliśmy tam gośćmi, a nawet gośćmi współtworzącymi te badania, czyli koledzy z naszego muzeum uczestniczyli aktywnie w badaniach wykopaliskowych. Stąd wiedzieliśmy o wszystkich elementach, które były związane z odkrywaniem Urzecza, bo musimy pamiętać, że jest to region, który do niedawna był całkowicie niemal zapomniany. I za sprawą badań archeologa, wtedy bardzo młodego, udało się ten region przywrócić jego pamięć.
Urzecze jest częścią Mazowsza, nie tak znów odległą od Pruszkowa. I trzeba pamiętać, że gdyby nie ta ym, wielowiekowa rola Wisły, to również i Pruszkowa by nie było, prawda? Bo to nie jest tak, że tylko te miejscowości, które są blisko Wisły, są związane z Wisłą, tylko także te miejscowości dalej położone to było dawne zaplecze szlaków wiślanych. I tutaj przybliżamy region Urzecza, który, no można powiedzieć, od niedawnego czasu przeżywa takie swoje pięć minut i pokazujemy, że Urzecze, którego główną częścią składową w nowożytności byli Mazowszanie, czyli Mazurzy, ci nasi Flisacy i Olendrzy, czyli osadnicy z północy i pływający z południa handlarze solą i innym, innymi towarami. Urzecze, o ile było znane w nowożytności poprzez Flisaków, Olendrów, Mazowszan, było atrakcyjne osadniczo również w przeszłości, prawda? Czyli nie tylko Flisacy i Olendrzy wiedzieli, że jest dobrze żyć blisko rzeki, bo mamy dobrą glebę i blisko wiślanego handlu, ale też wiedzieli to nasi przodkowie, w cudzysłowie, żyjący od czasów epoki kamienia poprzez epokę brązu, wpływów rzymskich, aż po średniowiecze. I właśnie tutaj pokazujemy różne zabytki z różnych czasów z tego właśnie terenu.
Wystawa pokazuje z jednej strony kulturę ludową bardzo ciekawego regionu etnograficznego, jakim, był, jakim było czy jest Urzecze. To jest przecież położony u wrót Warszawy. U wrót Warszawy, bo od ujścia Pilicy aż do Siekierek praktycznie. I, a z drugiej strony przedstawia bardzo interesującą prehistorię tego obszaru od czasu schyłkowego paleolitu do piętnastego wieku. Mamy zabytki sprzed ponad dziesięciu tysięcy lat. Mamy zaby-, zabytki z cmentarzysk z okresu wpływów rzymskich, to znaczy sprzed dwóch tysięcy lat, ale mamy także, przedstawiamy tutaj jedn-, w tej chwili najbardziej interesujące znalezisko archeologiczne z terenu Urzecza, szkutę wiślaną odkrytą w pobliżu, w starorzeczu Wisły, w pobliżu zamku w Czersku. Jest to ogromny statek mający ponad trzydzieści metrów długości, siedem metrów szerokości, zachowany bardzo dobrze, mimo niewielkich uszkodzeń, które, o, które miały miejsce w czasie odkrycia, no bo to były prace ko-, pogłębiające staw. W tej chwili ten wspaniały obiekt po jego rozłożeniu na części, z których był skonstruowany, jest konserwowany w Pracowni Konserwacji Drewna Państwowego Muzeum Archeologicznego i mam nadzieję, że za kilkanaście lat zostanie zaprezentowany w specjalnym nowym muzeum, które ma powstać w Czersku.
W ramach wystawy są także wypowiedzi osób, które mają swoje korzenie w tym mikroregionie, nagrane wspomnienia i opowieści.
Tak, no to jest bardzo cenne, bo to są, to są źródła po prostu. To są źródła takie same jak źródła pisane czy źródła archeologiczne. To jest bardzo cenny wkład do historii tego regionu. Ja z przyjemnością obserwuję, jak tym regionem interesują się ludzie, którzy nawet z niego nie pochodzą, którzy poczuli, że to jest coś ważnego, coś bardzo interesującego, związanego z Wisłą, bo Wisła jest osią tego regionu.
Wystawa jest otwarta dla zwiedzających w godzinach pracy muzeum. Będzie dostępna do dwudziestego czwartego kwietnia. Zwiedzanie jest bezpłatne. W międzyczasie odbędą się warsztaty haftu urzeczańskiego, a w ramach finisażu odbędzie się oprowadzanie w wykonaniu kuratora wystawy Mariusza Raniszewskiego, badacza zajmującego się między innymi tematyką Wisły.